Nie ma zgody na płacenie publicznych pieniędzy. Mówiłem to kilkanaście dni temu i to powtórzę. I nie interesuje mnie, czy ktoś w tej chwili próbuje mówić, że to była nieśmiała propozycja premiera R P w żartach, czy, czy że to były pieniądze wirtualne. No, no z całym szacunkiem, ja ze swoimi wspólnikami nie dzielimy wirtualnych pieniędzy. Nie dyskutujemy o podziale, komu się należy pięć, a komu dziesięć procent, czy dzielimy porówno, czy dzielimy pieniądze tak, kto zrobił więcej formatów, kto miał więcej klików, albo kto spędził więcej minut na antenie. No, no nie dyskutujemy o pieniądzach wirtualnych, więc dla mnie dzisiaj próba przekonania opinii publicznej, że to były pieniądze wirtualne, to jest, to jest po prostu bzdura. To jest bzdura, no bo w ogóle jeśli ja nie mam pieniędzy na stole, jeśli nie mam pieniędzy zapewnionych przez premiera R P, no to, to o podziale tych pieniędzy nie dyskutuję. To dla mnie nie ma tematu, a nie, że y, drużyna jedzie na Mistrzostwa Świata i dyskutuje. To jest jakby pierwsza sprawa. Druga, to w ogóle ja nie wiem, co robi premier rządu R P. Jakim prawem, jakim prawem rozdaje publiczne pieniądze? Bo generalnie każdy mały przedsiębiorca, już w tej chwili nie chcę mówić populistycznie o, nie wiem, pensjach pielęgniarek, e, nauczycieli, o protestujących rodzicach dzieci niepełnosprawnych, bo ktoś zaraz powie populizm. Ja powiem inaczej, z punktu widzenia nawet małego przedsiębiorcy, przez cały czas płacisz większy ZUS, płacę coraz większe podatki, cały czas mi państwo dokłada kosztów. Coraz mniej mogę odliczać, coraz więcej muszę płacić. I co, ktoś podjął decyzję za mnie, gdzie non-stop nakłada na mnie jakąś dodatkową daninę i następne procenty, że ja mam płacić za to, że piłkarze wyszli z grupy? Jakim prawem? Ktoś mnie pytał o to? Ktoś zrobił referendum? I potem są winni dziennikarze i cykliści. Nie, ja wam powiem jedną rzecz. Gdyby nie to, że akurat dziennikarze Wirtualnej Polski jako pierwsi ten temat wytropili, nigdy by tego tematu nie było. Te pieniądze trafiłyby na konta zawodników i sztabu trenerskiego, i sztabu reprezentacji pomiędzy meczami z Argentyną i z Francją. Nikt by w Polsce o tym nie wiedział. I leżeli tak samo zawodnicy na wakacjach i wszyscy byliby zadowoleni i po cichu by przyjęli te pięćdziesiąt milionów złotych. Więc bardzo dobrze, że to akurat wyszło i bardzo dobrze, że jest dyskusja publiczna na ten temat. A potem to już jest tylko przerzucanie się argumentami. Czy była dziewiętnasta, czy druga trzydzieści w nocy? Czy ktoś chciał pięć czy dziesięć procent? Czy ktoś chciał dzielić porówno, czy od minut? Czy rezerwowi mieli dostać więcej, a podstawowi zdecydowanie inne kwoty? To, to jest, to, to jest dramat. Ja w ogóle nie mogę zrozumieć, jak piłkarze, zawodowi piłkarze, No dzisiaj to, to coś więcej niż, niż piłkarze, biznesmeni. Bardzo majętni ludzie. I tak jak mówię, życzę każdemu polskiemu piłkarzowi wielkiego kontraktu w Realu, Barcelonie, Juventusie, Manchesterze, Chelsea. Niech zarabia dziesięć, piętnaście, dwadzieścia milionów euro. Jeśli prezes Kulesza chce dać połowę premii za awans do Mistrzostw Świata, za wyjście z grupy, czyli łącznie pewnie czternaście milionów dolarów na pół, siedem milionów dolarów chce dać piłkarzom, proszę bardzo. Jeśli któryś ze sponsorów reprezentacji, czy nie wiem, czy bracia od Kabanosów Tarczyński, czy, czy jakaś inna spółka chce piłkarzom dać od siebie pięć dziesięć milionów, nie mam nic do tego, nie ma problemu, cieszę się, niech zarobią. Ale że tutaj nie ma w ogóle takiego spojrzenia szerszego. Mam rodzinę, mam kolegę, mam sąsiada, mam kumpla z klasy, wiem, że ma ciężko, że jest bezrobotny, że wiąże koniec z końcem i ktoś chciał przyjąć te pieniądze, w ogóle pomyślał o tym, że można przyjąć takie pieniądze? I potem jeszcze Grzegorz mówi o tym, że przecież procent z tych pieniędzy miało pójść na cele charytatywne. No ludzie, no nie dajmy się zwariować, nie dajmy się ogłupić, nie dajmy się omamić. Pieniądze publiczne nie są do tego, żeby płacić piłkarzom za wyjście z grupy, bo tak jak powiedziałem, nie pamiętam, żeby polski rząd zapłacił jakiemukolwiek lekkoatlecie, koszykarzowi, piłkarzowi ręcznemu czy siatkarzowi gigantyczną kasę albo jakąkolwiek kasę za miejsca dziewięć szesnaście w zawodach rangi Mistrzostw Świata czy Igrzysk Olimpijskich. To jest, to jest po prostu debilizm, to jest, to jest absurd. Ja nie wiem, tutaj ktoś znowu chciał zbić jakiś kapitał polityczny, co? Liczył na to, że dwudziestu piłkarzy za chwilę podniesie transparent wyborczy i będzie kogoś wspierać w wyborach za to, że zapłacił te pieniądze? No, no inaczej tego nie, nie potrafię jakby zdiagnozować, inaczej tego nie potrafię zrozumieć.